Budowanie ogrodzenia w kraju własnymi rękami. Budowa letniego domku jest dość pracochłonnym procesem. Jednakże podłoga ciepłej wody w prywatnym domu. Układ ciepłej podłogi pozwala dobrze oszczędzać na ogrzewaniu. Ponadto instalacja gzymsu sufitowego. Za pomocą gzymsu sufitowego można podzielić przestrzeń między ścianą a sufitem. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Podczas dekorowania sypialni zwraca się do wykończenia sufitu, co powinno odpowiadać wnętrzu pokoju. Istnieją różne opcje projektowania sypialni, która jest określona przez prawidłowy wybór kolorów, mebli, oświetlenia itd. W tym artykule rozważymy rodzaje projektowania sufitowego w sypialni z zaleceniami specjalistów. Aspekty wyboru projektu. Sufit w sypialni powinien być w harmonii ze wszystkimi elementami pokoju. Wyróżnia się różne opcje wykończenia sufitu, które zależą od zastosowanego materiału, stylu sypialni i tego samego. Niektóre aspekty projektowania sufitu dla mieszkań lub domów prywatnych różnią się, co zależy od wysokości lokalu, wolnej przestrzeni. Właściciele muszą pamiętać, że sufitu nie powinien być wybierany na temat trendów mody, ale zgodnie z własnymi preferencjami, ponieważ sypialnia powinna być przytulna i wygodna. Sytuacja zewnętrzna w pokoju ma na celu uspokojenie, a nie denerwować osoby po trudnym dniu. Dla większości ludzi trudno jest dokonać właściwego wyboru do wyboru kształtu sufitu, jego koloru i opcji. Ponadto porozmawiamy o cechach kombinacji odcieni i innych parametrów wnętrza sufitu w sypialni. W zależności od stylu pokoju możesz tworzyć dwa sufity poziomowe, złożone, proste, rozciągające itd. Eksperci zalecają przemyślenie projektu na początku naprawy, gdzie ważne jest, aby ściany i podłoga były połączone ze sobą. Wszystkie szczegóły i meble pokoju powinny znajdować się w tym samym schemacie kolorów, podczas gdy musisz upewnić się, że wykończenie nie jest zbyt ciemne. Nowoczesne rozwiązania projektowe pozwalają stworzyć błyszczący sufit w sypialni, której zdjęcia można zobaczyć w tym artykule. Najpopularniejsze rozwiązania to projekt w beżu, turkusowym, czarnym i innym odcieniom. W przypadku pokoi klasycznego stylu zaleca się wykonanie sufitu za pomocą pastel, które można ozdobić malowaniem i formowaniem sztukaterii. Sufit śpiącego w eklektycznym stylu można dodatkowo wykończyć belkami lub drewnianą podszewką. Materialne opcje dekoracji sufitowej. Producenci oferują szeroki wybór materiałów do instalacji sufitu. Każdy gatunek ma inne cechy i cechy, które zależą od ceny, przyjazności dla środowiska towarów itd. Możesz wybrać elementy ze zwiększoną izolacją dźwiękową lub lepszą siłą. Najważniejsze jest to, że zakupione produkty są bezpieczne dla zdrowia ludzkiego. Najczęściej klienci szyją sufit płytami gipsowo-kartonowymi, która jest bardzo praktyczna i ekonomiczna. Inne opcje materiałów wykończeniowych można nazwać tekstyliami, tapetą, dekoracją zawieszonych sufitów. Umieszczenie sufitu kreskówek, zalety i wady. Gips Tandwall to materiał budowlany, który ma wiele zalet. Proces dekoracji nie jest szczególnie trudny, podczas gdy można osiągnąć gładką, a równomierną powierzchnię, którą można wykończyć różnymi materiałami. Podobny sufit ma piękny widok i łatwo ukryć wszystkie niedociągnięcia naprawy. W razie potrzeby, poprzez płyty kartonowo-gipsowe, możesz układać różne komunikacje, np. energię elektryczną itd. Gips Cardboard to przyjazny dla środowiska materiał, który ma dobrą izolację dźwiękową lokalu. Korzystając z takiego produktu, możesz przemyśleć różne opcje instalowania sufitu do sypialni. Zalety materiału można nazwać nowoczesną wersją dekoracyjną, która pozwala tworzyć sufity piętrowe. Wady sufitu na tablicy gipsowej w sypialni zmniejsza całkowitą wysokość pokoju. Jeśli pokój w mieszkaniu został zalany sąsiadami z góry, wówczas materiał wykończeniowy straci swój wygląd i będziesz musiał ponownie odnowić bazę. Projekt zawieszenia sufitów. Jako wykończenie zawieszonego sufitu w sypialni stosuje się płyty kartonowo-gipsowe, których arkusze są przymocowane za pomocą profili metalowych. Powierzchnia produktu jest pokryta podkładem i kitem. Taki sufit można dodatkowo pomalować różnymi mieszaninami lub ozdobić dekoracyjnym tynkiem. Takie rozwiązanie jest proste, ale każde wnętrze pokoju doskonale uzupełni. Dwa sufity na rozciąganie w sypialni. Doświadczeni specjaliści mogą zrobić sufit na dwóch poziomach w sypialni, co jest dobrym i niezwykłym rozwiązaniem. Tematem wykończenia jest płyta kartonowo-gipsowo-kartonowa, z której można tworzyć różne projekty, które mogą mieć bezpośredni kształt, zginanie, stopniowo i tak dalej. Na przykład pierwszy rząd wykończenia może być zwykły, a drugi jest wykonany z podświetlenia. Eksperci radzą tworzyć dwa sufity w pomieszczeniach o pewnej wysokości. Na przykład w małym mieszkaniu ten rodzaj dekoracji zmniejszy jedynie przestrzeń pokoju. Arkusze płyt kartonowo-gipsowych są przymocowane za pomocą metalowych profili, które są przymocowane do podstawy sufitu lub ściany. Wszystkie szczegóły są bezpiecznie przywiązane do siebie, co pozwala tworzyć różne projekty zawieszonego sufitu. Projektowanie sufitu rozciągającego. Najpopularniejsze sufity rozciągające były ostatnio, które są doskonałym dodatkiem do projektu sypialni. Podobny sufit ma wiele zalet, co czyni go funkcjonalnym i praktycznym. Materiał produktu jest wytwarzany zgodnie ze wszystkimi zasadami i wymaganiami bezpieczeństwa pożarowego. Specyficzność filmu do sufitu rozciągającego w sypialni nie pozwala wodzie z przenikania z górnych pięter w wyniku powodzi. Takie produkty są wykonane z pewnego płótna lub filmu PVC, Projekt oryginalnych sufitów rozciągających w sypialni z projektem pozwala uzupełnić pokój. Klienci będą mogli wybierać różne odcienie filmu, a także dokonać wyboru na matowej lub błyszczącej podstawie, która jest uzupełniona metalowym połyskiem lub matką perłową. Wszystko zależy od preferencji właścicieli, którzy mogą wybrać różne odcienie sufitu. Wykończenie może być proste lub uzupełnione elementami artystycznymi ze szczegółami drukowania zdjęć. Można wyróżnić pewne zalety sufitu rozciągającego. 1. Powierzchnia produktu można łatwo umyć lub wytrzeć za pomocą roztworu mydła. 2. Podobne sufity mają wysoki poziom odporności na wilgoć, co pozwala zachować znaczne objętości wody. Wśród wad korzystania z filmu do zawieszonych sufitów jest podkreślona. 1. Powierzchnia podstawy jest łatwa do zarysowania lub uszkodzenia w różnych obiektach. Z poważnymi uszkodzeniami będziesz musiał wymienić cały sufit. 2. Podczas instalowania sufitu musisz użyć specjalnego sprzętu, a także mieć umiejętności w pracy z podobnymi materiałami, co zwiększa koszty pracy dla pracowników. 3. Na wysokości pokoju jest mniej niż 3 metry, sufit rozciągający nie zaleca się zamontowania. Taka instalacja zajmie około 15 cm, dlatego niski sufit w pomieszczeniu może być niski. Projekt sufitu z tapetą. Wybierając projekt sufitu w sypialni, możesz zwrócić uwagę na użycie tapety używanych w różnych odmianach. Ta opcja projektowania jest najprostsza i najbardziej prymitywna, ale wszystko zależy od stylu sypialni i pragnień właścicieli. Wybierając podobną metodę wykończenia, musisz pamiętać, że taki sufit nie zawsze jest odpowiedni dla niektórych rodzajów tapet. Jest to szczególnie ważne w przypadku pokoi z wieloma narożnikami i występami, ponieważ w tej opcji musisz wybielić lub pomalować sufit. Zalety dekoracji sufitowej z tapetą. Tapeta z gęstą podstawą pomoże doskonale ukryć wszystkie obrażenia lub wady. Ta opcja jest jednak przystępna cenowo i łatwa w procesie pracy. Jeśli sufit ma znaczące zakręty, to użycie produktu z dużymi rysunkami bez symetrii będzie świetną opcją. Rozważane są wady użycia tapet podczas dekorowania sufitu w sypialni. Nawet przy pracy wysokiej jakości i użyciu dobrego kleju tapeta będzie z czasem odrywać. Jeśli mieszkasz w mieszkaniu i istnieje niebezpieczeństwo powodzi, a następnie sufit będzie miał nieatrakcyjny wygląd, który będzie wymagał ponownych reprezentacji. Dowcipne opcje i malowanie sufitu. Ta metoda jest najtańszą i niedrogą, jednak jest to już przestarzała opcja dekorowania sufitu podczas spania, ponieważ wielu przychodzi do współczesnych kierunków. Metoda wybielania sufitu ma swoje zalety.
które są minimalnymi kosztami, stosowaniem naturalnych materiałów i stosowaniem zwykłych urządzeń. Wady wykończenia można nazwać, że powierzchnia sufitu będzie miała prosty i skromny wygląd, a powłoka podstawy z wapna z czasem. Podczas naprawy pokoju i wybierania innej opcji konstrukcyjnej konieczne jest umycie nie tylko warstwy wapna, ale także powalenie tynku. Prosta, ale doskonała opcja do wykończenia niskiego sufitu w sypialni będzie malowanie. Najczęściej stosuje się farby oparte na wody. Podobna opcja wykończenia ma swoje wady i plusy. Zalety mogą podkreślić jasny projekt projektu sypialni. Ważne jest, aby wiedzieć, aby wykonywać pracę, zaleca się użycie wałka, a nie pędzla, który umożliwi utworzenie równej powierzchni bez strumieni. Cechy oświetlenia sufitu w sypialni. Zewnętrzna konstrukcja sufitu będzie wyglądać zakończona po wybraniu niezbędnego oświetlenia. Możesz wybrać tradycyjne i bardziej nowoczesne opcje. W pierwszym przypadku zaleca się stosowanie spektakularnych żyrandoli, które wyróżnią się na ogólnym tle lub kilku małych żyrandole. Jeśli pokój ma duże rozmiary, zastosowanie oświetlenia dekoracyjnego jest uważane za nowoczesną odmianę projektu sufitowego. Technologia pracy polega na stosowaniu lamp fluorescencyjnych lub zbudowanych diod LED w sufitach rozciągających i zawieszonych. Takie opcje sufitu z podświetleniem w sypialni stworzą oryginalny projekt, a także oświetlić wszystkie szczegóły sypialni lub jego poszczególnych elementów. Wskazówki dla specjalistów w projektowaniu sypialni sufitowej. Projektanci oferują szereg zaleceń dotyczących projektowania sufitów w sypialni. Ważne jest, aby wziąć pod uwagę opcje wykończenia zgodnie z parametrami pomieszczenia, oświetleniem, używanym materiałem itd. Tak więc przydatne wskazówki dotyczące projektowania sypialni są następujące czynniki. 1. Przed ukończeniem pracy ważne jest obliczenie wysokości pokoju. Na przykład, do instalacji zawiasowych sufitów z dwupoziomowym i zawieszonym, wybierz pokoje o wysokości co najmniej 2,5 metra. 2. Jeśli sypialnia idzie na północną stronę, pokój powinien być jasny i łatwy do zaprojektowania, aby nie stworzyć efektu redukującego. 3. Jeśli chcesz wizualnie uczynić pokój lżejszy lub wyższy, musisz zamontować sufity błyszczącą powierzchnią lub lustrem. 4. Odcień sufitu powinien odpowiadać ogólnemu wnętrzu pokoju. Niektórzy ludzie są bardziej zadowoleni z relaksu w jasnym spaniu, inni wolą ciemne kolory lub jasne. Ważne jest jednak, aby pamiętać, że cienie światła wizualnie zwiększają przestrzeń, a ciemność zmniejsza się. Oczywiście ten wybór powinien odpowiadać parametrom sypialni. 5.
Dzięki oryginalnym i ekskluzywnym opcjom dekoracji możesz używać malarstwa artystycznego, tworzyć różne formy i projekty wykonane z płyt kartonowo-gipsowych. Wszystko to zależy od budżetu rodziny i smaku właścicieli. 6. Kolor sufitu w spaniu może wizualnie zwiększyć, jeśli użyjesz lekkich odcieni wykończenia za pomocą dodatkowego oświetlenia. 7. Ciemna sypialnia może być pokryta różnymi opcjami lamp, które zostaną umieszczone nad łóżkiem lub w niektórych obszarach pokoju. Możesz użyć lamp LED, które stworzą oświetlenie kolorowe, które zależy od wyobraźni gospodarzy. Istnieją różne podejścia projektowe do projektowania sufitu sypialni, co zależy od wielu aspektów. Najważniejsze jest to, że wszystkie szczegóły pokoju są w harmonii ze sobą, co stworzy piękne i przytulne wnętrze w spaniu. Pod koniec artykułu zalecamy obejrzenie filmu, który pokazuje opcję ukończenia sufitu w sypialni. Aby zdecydować o własnym projekcie sufitowym, radzimy zobaczyć zdjęcia projektowania sypialni w różnych stylach. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, świetny artykuł, i 14.09 2015 anonimowy świetny artykuł, i piękne sufity. W sypialni zrobiłem rozciągnięte sufity w Serpuchów. Montowana firma nazywa się Estetyką. Dobra robota, prawdziwi profesjonaliści. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, świetny artykuł, i 14.09 2015 anonimowy świetny artykuł, i piękne sufity. W sypialni zrobiłem rozciągnięte sufity w Serpuchów. Montowana firma nazywa się Estetyką. Dobra robota, prawdziwi profesjonaliści. Świetny artykuł i piękne sufity. W sypialni zrobiłem rozciągnięte sufity w Serpuchów. Montowana firma nazywa się Estetyką. Dobra robota, prawdziwi profesjonaliści. Informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej, zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.